Hej, kiedy odpalamy odcinki Ninjago Powstanie Smoków, to widzimy ekran, który mówi, że jest to serial Netflixa. Dlatego wszyscy podejrzewaliśmy, że odcinków nie będzie dało się obejrzeć od teraz nigdzie indziej, lecz tylko właśnie na Netflixie. A dzisiaj jednak się to zmienia i to bardzo dobra dla nas wszystkich wiadomość. Pierwsza część pierwszego sezonu wyszła w czerwcu zeszłego roku i niedługo po tym pojawiła się na polskim Netflixie. Druga część premierę miała zaś w październiku i od tamtego czasu Netflix nie raczył ani zaktualizować strony i dodać właśnie tych nowych odcinków, ani w ogóle poinformować, kiedy zamierzają to zrobić. Po prostu jedna wielka cisza. Bardzo utrudniało to obejrzenie Powstania Smoków, bo co prawda LEGO publikuje pełne odcinki na YouTubie, ale robią to strasznie chaotycznie. Dla przykładu teraz można obejrzeć tylko odcinki od 16 do 20 i to jest bez sensu. Jak mam oglądać odcinek 16, kiedy nie wiem, co wydarzyło się w 15? Oni w ogóle myślą o widzach, czy wrzucają te odcinki tak o, dla zabawy? W każdym razie właśnie teraz wszystko się zmieniło. Netflix nie chciał opublikować nowych odcinków, LEGO na YouTubie też, więc HBO Max załatało dziurę i postanowiło zagarnąć sobie naszą sympatię. W ostatnich dniach właśnie tam pojawił się cały pierwszy sezon Powstania Smoków, od odcinka pierwszego aż do 20. Oczywiście z polskim dubbingiem. No jest to dość dziwna sytuacja, bo tak jak mówiłem, wcześniej wyglądało na to, że Ninjago będzie teraz ekskluzywnym serialem Netflixa, dostępnym tylko tam, a wcale tak nie jest. Ale może to i lepiej. Nie wiadomo, jak długo Netflix będzie zwlekał, zanim dodadzą drugą część. Dla mnie to jest jakaś abstrakcja. Za granicą na Netflixie dostępne są wszystkie odcinki, ale u nas w Polsce nie. Pomimo tego, że dubbing jest gotowy od dawna, bo od października minęło pół roku i dopiero teraz dostaliśmy pełny dostęp do nowych odcinków Powstania Smoków, a przecież premiera kolejnego sezonu jest już za pasem. To jest jakieś nieporozumienie i strasznie nie podoba mi się podejście, no właśnie, nawet nie wiem, kogo oskarżać o tak zepsute publikowanie odcinków w Polsce. A później wszyscy wielce się dziwią, dlaczego fani Ninjago oglądają je z nieoficjalnych źródeł, które nie dają twórcom zarobić. No, jakbyśmy mieli jak to robić, to nie byłoby problemu. Szczerze powiedziawszy, Netflixa mam głęboko w nosie i liczę na to, że HBO przejmie pałeczkę i drugi sezon też wrzuci. To koszt zaledwie 30 zł za miesiąc, co jest w zupełności wystarczającym czasem, aby obejrzeć cały sezon. Oczywiście mamy już teraz informację, że premiera 4 kwietnia będzie miała miejsce tylko na Netflixie, ale jestem pewien jednego. To premiera na zagranicznym Netflixie, a nie na polskim. To już wszystko na dziś. Zachęcam Was do zostawienia swojej opinii w komentarzu i dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.